I will fix this somehow.
Jojo, siemanko, witam was bardzo serdecznie, soczysty BOOM HEADSHOT, z tej strony Vereido, a to jest kolejny odcinek z gry Call of Duty cztery Modern Warfare. Teraz i... <clears throat> Oh, jestem zwarty, gotowy. Teraz, jeśli się nie mylę, jedziemy po bombę atomową matki Al-Assada. Ale z niej suka. Szok i zdumienie. To są... Nie, nie zdejmowa-, nie zdejmowało mi się, niestety. Ha! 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 O, szok i zdumienie to są twoje matki cienie. Błaha ha ha. W co mam strzelać? W to? Okej. W co ja mam strzelać, no? Tutaj są jacyś patafiani. Tam. O, tam są. To też nie nasi chyba. Nie. Dobrze wiedzieć. Ło, co to jest? Już tego nie ma. O matko boska. Hehe, kabum. Wow. No ciekawe jak, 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 jak mam, no, strzelać do tyłu. Jestem bardzo ciekawy, co? Pierdnę se. I wyjdzie taka kula ognia, że zmiecie cały ten kraj. O, k czołgu.
This is command. Unload half your chalk here and take the rest two clicks west. We need you to evac in a Advance team pinned down in the city.
Serio? Serio? Bez jaj. Czołgu!
Uh, roger that. Okay. Bachelor two seven, let's get those Abrams to the front. Outlaw, this is Command. Unload half your chalk here and take the rest two clicks west. We need you to evac an advance team pinned down in the city.
Nie! Wow! Myślałem, że znowu będzie to samo. Aż mnie tak kusi sobie strzelić. Aha, ja jadę dalej. No dobra, super. Zgincie.
Advance team is pinned down in a hot area. They're popping green smoke to indicate their position.
Więc teraz to wysiadamy, nie? A, wysiadamy, jej. Pistolet. A inny teraz chyba. No, inny. Nie, no dobre. Dobra, kto chce pierwszy? Idziemy, idziemy, idziemy. Wyruchać matki. Ha, zgwałcę cię, dobry. Ale kobra, ale kobra, ale kobra! Jak ja mogłem go nie zabić? Chodzę tu, wchodzę. Ło! Ło! Spokojnie. Kipmy się razem. Tych murzynów to już czas. I na wino już czas jest. Spokojnie! A żeś mnie przestraszył.
Mm. Zawisnę, zawisnę na ogrodzeniu. Ha! Co wy na to? Ło! O! Ja mam granatnik. To mi się podoba. Jakżem dostał? Od kogo? Od kogo? Od kogo? Co ja robię? Ha! Ściągnąłem, sukę. To po co mu w ryj tak? Ło! No i nie wierzę, że on nie zginął, no bez jajec. O, Lolson! Twoja stara nie ma backa, kurwa. Bam. Bam, bam, bam. G! G! No. Serio, ty musiałeś odrzucić go? Nic tu nie widzieliście, nic tu nie widzieliście. Mówiłem, nic nie widzieliście. <laughs> Zrobimy to tak. Ups, źle. Jeszcze raz. Szybko, szybko, szybko! Ledwo szedłem z życiem. Co tu my tu mamy? Nieprzyjacielskie materiały. Nie! Kryj się. O, to mi się podoba już bardziej. Coś y, większego. Możesz się ładować. A, jeszcze musiał przyklepać. Siedzi dobrze. Dobra, jumpamy przez to. Jumpamy, chłopaki, jumpamy. Ło, gdzie my mamy iść? Tam, dobrze idę. Możecie mi postać, chłopaki. Zrobiliśmy kółeczko przecież. I co, ruszamy z powrotem?
Outlaw, be advised.
Naprawdę.
Situation here. Over. SEAL Team six nuclear device at Al-Assad's palace to the west.
Myślałem, że się lepiej rozerwiemy.
Task teams are on the way.
Until the device is verified safe, all forces are to fall back to the east. Over.
Nie! Co oni zrobili? Który to zrobił? Jego matka nie ma już życia.
Copy two five, be advised, you will not be at a safe distance in the event that nuke goes off.
Zrobiłem teraz taką rzeź, że nawet nie będzie z was to zbierać, tak.
All right, two five, it's your call. Retrieve that pilot if you can. Out.
Dobra, idę z moim R P G. Ruszamy.
Be advised, two five, hostiles advancing parallel position towards the crash site.
Na pomoc Kobrze. Który delikwent jeszcze? Yy, kogo niby postrzeliłem z mojego zespołu?
That pilot if you can. Out.
Ty co? Będziesz mi rozkazywał. Chcesz ryj?
Five, hostiles advancing parallel southwest towards the crash site.
Lecę pilota w ciągu. Nie ma sprawy. Chodź, maleńka. Chodź na sianko, zrobimy bzykanko. Ło, jak mi poszli dupsko.
Outlaw, we have a probable nuclear threat in the capital.
Uratowałem, a?
Proceed to the minimum safe distance until the all clear is given by the Nest team.
Ale lagi, lol. Jeszcze granatę im puszczę. Co? Co? Nie mogę się ruszyć. Wow. Ledwo.
All U S we have a confirmed nuclear threat in the city.
Ah.
Nest teams are on site and attempting to disarm. I repeat.
Ło, atomówka. Ale jebło. Trzymaj się. Nie, no to to, to uratowałem ją.
No impossible. To koniec tego odcinka, więc komentujcie, subskrybujcie i
I will fix this somehow. I will fix this, fix this.